Nie kumam, jaka jest ich teraz grupa docelowa, nie? Bo kiedyś jak robili te daily i w ogóle wrzucali filmy, to tak, to były takie, no to były takie filmy, wiecie, bez przekleństw, takie family friendly, że teoretycznie znam osoby, które mają powyżej 20 kilku lat i to oglądały, bo to po prostu się jadło do obiadu, znaczy to się oglądało do obiadu i spoko, tu se kogoś do basenu wrzucili, tu se w jakiegoś chowanego pograli, no nie był to może szczyt taki, nie były to Netflixowe produkcje, o, ale dało się to zobaczyć, nie? Dało się to zobaczyć bez żenady i tyle, i się oglądało. A teraz w ostatnich tygodniach taki kurde jest, może na tym jachcie jak byli, to kierownik statku obrał inny kurs. Więc no. Nie, ogólnie no dobra jest ta nuta, ale słuchać to raczej nie będę, no. Taka o, przesłucham raz i w sumie mi wystarczy, zajebiście, nie? Ale doceniam, bardzo dobry, bardzo dobry teledysk jest. Takie no.
Młody Matczak przesyła 10 złotych.
Może być. Więc no. To tyle, nie? To nie patrzę już dalej. No spoko, no. No tak jak mówię, no słuchać nie będę, ale doceniam, no. Ogólnie kupiłem wszystkie te trzy, ten, jak jest tutaj preorder tych. O, wyjebała wam się strona. A patrz, pat. No. Kupiłem tą płytę za 400, tą płytę za 8 dych i tą płytę za 3 dychy. Jak przyjdzie, to wam odpakuję, pokażę wam, co tam jest w nich, nie?